AI wymyśla historię na trzy losowe słowa. Dzisiejsze słowa to rozerwany, służbowy, rzeczownikowy, a oto historia. Kiedyś istniała wiedźma, która darzyła ludzi mocnym urokiem. Zawsze miała przy sobie rzeczownikowy woreczek, do którego schowała swoje niezwykłe magiczne przedmioty. Kiedyś jej służbowy uczeń prosił ją o coś wyjątkowego. Wiedźma wyciągnęła z woreczka trzy rozerwane koraliki, które kiedyś dzieliły się na sześć części. Uczeń wiedźmy podał je chłopcu, mówiąc mu, że jeśli przywróci koraliki do pierwotnego stanu, otrzyma wielką moc. Chłopiec udał się w podróż, by odnaleźć brakujące koraliki. Po wielu przygodach udało mu się je odnaleźć i, po ich połączeniu, uzyskać moc, która pozwoliła mu spełnić marzenia.